Alpha One. Zdrada.
Pieprzona zdrajczyni.
Nie denerwuj się. Wszystko będzie w porządku.
Walka wywiadów. Młodzi, ambitni oficerowie.
Centrum tych wszystkich, którzy tworzyli i wspierali rząd Jana Olszewskiego. Do fragmentu, który Państwo słyszeli z filmu, chciałbym dodać jeszcze jedną część przemówienia Jana Olszewskiego, która bezpośrednio jest związana z tym, co po dzień dzisiejszy a, funkcjonuje jako główny punkt odniesienia obalenia rządu Olszewskiego. Obalenia rządu Olszewskiego, które w istocie było nie klęską, ale wielkim punktem odniesienia do stworzenia formacji niepodległościowej, która dzisiaj rządzi Polską i broni Polski. Ta, to obalenie okazało się klęską formacji rosyjskiej, a nie jej zwycięstwem. Dało podkład społeczny i źródło odbudowy polskiej myśli i polskiej struktury niepodległościowej. A ten fragment, który chciałbym prze- przeczytać, brzmi następująco. Mówił Jan Olszewski. Uważam, że naród polski powinien mieć poczucie, że wśród tych, którzy nim rządzą, nie ma ludzi, którzy pomagali Urzędowi Bezpieczeństwa i Służbie Bezpieczeństwa utrzymywać Polaków w zniewoleniu. Uważam, że dawni współpracownicy komunistycznej policji politycznej mogą być zagrożeniem dla bezpieczeństwa wolnej Polski. Naród powinien wiedzieć, że nieprzypadkowo właśnie w chwili, kiedy możemy ostatecznie oderwać się od komunistycznych powiązań, staje nagły wniosek o odwołanie rządu.
I z pełną świadomością stawiam przed wami, państwo posłowie, to zadanie, abyście według własnego sumienia głosowali za lub przeciw odwołaniu rządu. I chociaż głosowano za odwołaniem rządu, to jak już powiedziałem, to odwołanie stało się źródłem naszej siły. Stało się źródłem naszej siły dlatego, bo rząd Jana Olszewskiego był choć krótko, w ciągu zaledwie niecałych sześciu miesięcy, rządem, który y, jako rząd niepodległościowy, pochodzący z wolnych wyborów, wybrany przez naród, ponieważ kierował nim ruch niepodległościowy. Był rządem, który w niezwykle krótkim czasie rozpoczął realizację podstawowych koncepcji formacji niepodległościowej, realizowanych później przez pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, przez Jarosława Kaczyńskiego jako premiera i przez rząd Zjednoczonej Prawicy. Warto wymienić dzisiaj te kwestie, które obejmują podstawowe problemy rozstrzygające o budowie niepodległego państwa polskiego. A więc po pierwsze lustracja. Lustracja rozpoczynająca eliminację agentury sowieckiej z aparatu administracyjnego, wojskowego, politycznego, gospodarczego, medialnego, wymiaru sprawiedliwości i aparatu naukowego. To dzięki temu powstał Instytut Pamięci Narodowej. Jak Państwo może pamiętacie, starsi, a młodsi chciałbym, żeby wiedzieli, ówczesna formacja, która obaliła rząd Jana Olszewskiego, zapowiadała, że zniszczy wszystkie dokumenty pokazujące działanie Służby Bezpieczeństwa, że je zaleje betonem, że je po prostu spali. Otóż to dlatego, że została rozpoczęta lustracja, dlatego, że naród żądał, aby rządzili ci, którzy lustrację będą kontynuowali. Powstał Instytut Pamięci Narodowej, a Polacy mają szansę poznać prawdę o sowieckiej okupacji i skali walki o niepodległość Wojska Polskiego. Dzięki temu wartości niepodległościowe i narodowe wracają do polityki państwowej, do wojska, do szkół i do świadomości społecznej. Oczywiście można i słusznie krytykować to, co w tej sprawie, to, czego w tej sprawie nie zrobiono w ciągu ubiegły, ubiegłych trzydziestu lat, bo zaniechania są rzeczywiście bardzo duże i szkodliwe, ale nieporównanie większe jest korzyść społeczna wynikająca z dostępu do materiałów pokazujących, jak rzeczywiście wyglądała okupacja sowiecka i jakie miała konsekwencje także po odzyskaniu niepodległości.
Po drugie, dążenie do zawarcia sojuszu strategicznego ze Stanami Zjednoczonymi i przystąpienia do NATO. To dzięki temu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Polska weszła do NATO. Serdeczne podziękowania dla pana ministra Parysa, który był ministrem rządu Olszewskiego i jako pierwszy tę sprawę zaczął realizować, zapowiedzianą już w przemówieniu inicjującym rząd Jana Olszewskiego przez pana premiera. A w dwa tysiące szesnastym roku dzięki właśnie tamtej inicjatywie podjęto decyzję o obecności i wsparciu przez wojska Stanów Zjednoczonych oraz NATO, wsparciu nasze bezpieczeństwo zagrożone przez Rosję. Po trzecie, porozumienie z narodami i państwami wyzwolonymi z okupacji sowieckiej, z Białorusią, Ukrainą, Litwą oraz państwami Grupy Wyszehradzkiej. Wzorem była umowa z Ukrainą z maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Umowa, która dzięki przedwczorajszej decyzji obu państw i obu rządów polskiego i ukraińskiego, dzięki obecności premiera Kaczyńskiego i premiera Morawieckiego w Kijowie, stworzyła szansę, że może ona zostać zastąpiona trwałym związkiem politycznym, gospodarczym i wojskowym. Musimy mieć świadomość, że przeżywamy największą szansę, jaką Polska miała od trzystu lat. Właśnie dzięki tej polityce porozumienia z wyzwolonymi państwami z okupacji sowieckiej. Po czwarte, zablokowanie rozkradania mienia państwowego, zwrot i upowszechnienie własności, umożliwienie rozwoju drobnej i średniej przedsiębiorczości, w tym przede wszystkim rolnictwa. To dzięki temu nie udało się postkomunistom zniszczyć polskiej własności prywatnej, a drobna i średnia przedsiębiorczość oraz rolnictwo stały się fundamentem intensywnego rozwoju gospodarczego Polski. Po piąte, budowę nowocze-, nowoczesnej straży pożarnej i policji oraz silnej armii. Dzięki temu powstała jedna z najlepszych formacji mundurowych, jaką jest dzisiejsza Straż Pożarna. Wojsko zostało powiększone o wojska obrony terytorialnej, wyposażone w nowoczesny sprzęt, między innymi armatohaubice Krab, moździerze samobieżne Rak, karabiny Grot, rakiety Piorun, a budowa bazy antyrakietowej na wybrzeżu i systemu Wisła, czyli rakiet Patriot, otworzyła perspektywę budowy armii gwarantującej nam bezpieczeństwo. Szczególne znaczenie, i to jest kontynuacja myśli, idei, działań rządu Jana Olszewskiego i praktycznego operowania armią przez pana ministra Parysa. Szczególne znaczenie ma dzisiaj kupno samolotów F trzydzieści pięć, czołgów Abrams oraz ra-, rakiet HIMARS, Co, co może uczynić z armii polskiej najsilniejszą armię w Europie. I wreszcie po szóste, na końcu chcę przypomnieć o rozpoczęciu przez rząd Olszewskiego, przez ówczesnego szefa Urzędu Ochrony Państwa Piotra Naimskiego, walki o suwerenność energetyczną Polski. To blisko trzydziestoletnia operacja, podobnie zresztą jak pozostałe działania wymagające długofalowego wysiłku, przyniosły dziś niezwykły efekt. Polska w odróżnieniu od pozostałych państw europejskich jest bezpieczna nie tylko w wymiarze wojskowym i w wymiarze sojuszniczym, ale w wymiarze energetycznym, który obok zagrożenia militarnego i finansowego jest głównym narzędziem rosyjskiej presji na niepodległość Europy i bezpieczeństwo świata zachodniego. Na koniec pragnę przypomnieć, że realizacja programu niepodległościowego przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego i rząd Jarosława Kaczyńskiego uratowały Polskę, uratowały Europę Środkową i pozwoliły zablokować sojusz rosyjsko-niemiecki, który miał być fundamentem dominacji rosyjskiej nad Europą. Ale trzeba też pamiętać, jak wielka była cena tego wysiłku, jak wielka była cena tej walki. Po ataku na Gruzję Rosja, świadoma, że to polityka formacji niepodległościowej kierowanej przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego uniemożliwia ich zwycięstwo, podjęła i dokonała zbrodni smoleńskiej, sądząc, że w ten sposób zagwarantuje władzę formacji wspierającej sojusz rosyjsko-niemiecki. I chociaż rzeczywiście przedłużono dzięki temu rządy koalicji prorosyjsko-niemieckiej, ostatecznie Polacy skupili się wokół Zjednoczonej Prawicy, która kontynuuje i twórczo rozwija program Jana Olszewskiego. Dzięki temu dziś stanęliśmy wobec największej, jak już mówiłem, od trzystu lat szansy odbudowy siły Polski, Sojuszu Państw Europy Środkowej, skutecznie zdolnego trwale powstrzymać agresję rosyjską, zmieniając geopolitykę europejską. To jest wielka zasługa właśnie rządu Jana Olszewskiego, którego dorobek realizuje, kontynuuje, twórczo rozwija rząd Zjednoczonej Prawicy. Bardzo dziękuję.